Zostawanie samemu w domu. Ponieważ ja w zasadzie samemu do domu nie mogłem się dostać. Jakby w wiadomym miejscu mieszkam na wsi, ale u mnie nie ma nawet żadnego wsiobusa. W momencie, w którym miałem naście lat i na palcach jednej ręki mogłem policzyć no razy, w których zostałem samemu w domu, to było dla mnie trochę takie crazy, patrząc na to, że moi znajomi byli w domu samemu codziennie. Naprawdę, ja zazdrościłem jak nie wiem co. Następna rzecz, trochę mniej związana z domem, to są nocowanki, moi drodzy. No, to już nie jest takie kolorowe. Moi rodzice są strasznie uczuleni na nocowanki. I uwierzcie mi, że jak ja gdzieś w tym momencie chcę zostać po imprezie, to to dalej jest problem. Ale kiedyś, jak ja chodziłem jeszcze do podstawówki, nie wiem, co stanowiło ten problem. Natomiast nocowanki wszystkie. No i kurczę, jak ja patrzyłem na dzieciaki, które po prostu weekend w weekend u siebie nocowały. Ostatnia rzecz to są zajęcia pozalekcyjne. No moi znajomi po lekcjach po prostu wracali do domu. Ale ja, ponieważ nie mogłem wrócić do domu, to albo chodziłem po znajomych, albo na zajęcia dodatkowe. I byłem zapisany absolutnie na wszystko. Przez basen, gitarę, angielski. O czym sobie nie pomyślicie, to ja po prostu byłem na to zapisany. To raczej było coś rozrywkowego, ale ja nadal nie miałem czasu wolnego. W momencie, w którym wszyscy